Dobra, chyba czerwony powinien się zwiększyć, co nie? Właśnie, no, już powinien. Halo, czerwony.
No właśnie. Drzwi.
Wow, czerwony, już jesteś normalny.
Tak.
Co ja? Już jest normalny.
I
Ale co się stało ci w czapkę?
yy, no za pokonanie księża świni.
Miałeś pieniążki, tak?
No tak, tak.
Tak? Mhm, ej, kupiłeś ją. A jaka to jest klasa?
Yy, strażnika.
Uuu, a ten miecz czemu go wziąłeś? Myślałem, że on jest słabszy.
No, no bo nie, lepszy.
A, dobra. No spoko, czerwony. Dobra, to chyba myślę, że co robimy?
No, tak jak zwykle.
Ej, a może my kupimy sobie czapki?
Tak.
O, dobry pomysł, ciekawe jakie moja będzie.
No.
Dobra, chodźmy do sklepu. Dobra, jesteśmy w sklepie. U, to moja, jaka fajna. Dobra, kupuję. Jej, mam ją. Dobra, zaraz ją założę. Teraz ja. Ktyn. Jej.
Super.
Jej, wziąłem, to ją mam.
No.
Zobaczę, co ona jest. Dobra. Poradnik weź właśnie.
Na tej czapce sobie zobacz najpierw, co, co robi.
Dzięki, Red. Hmm. Okej, już patrzę. Dobra, moja klasa to skarpetkowy ninja. I piszą, że no... Teraz zamiast usuwać efekty, umiem właśnie robić tak, że leczę was wszystkich.
Mhm.
Ciekawe, powiem. Dobra, a atak? Hmm, nawet fajny. Czekaj. O, że mogę zadawać na jednego tylko. O, szkoda, ale za to, wiecie co umiem? Zadawać więcej na każdego. U, spoko, teraz moja. Dobra, moja czapka to armaciarz. Yy, piszą, że mogę potrójnie zadawać obrażenie, czyli tak pu, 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 i obniżam je o dwadzieścia pięć procent, nie, o dwadzieścia procent komuś, jak zadam i no, mogę zrobić tak. To, to wtedy wybrana osoba ma bonus atak. Ciekawe, bardzo. Dobra, załóżmy je. Ja, super wyglądamy.
No. Ja jakby, no, powiedzkie.
No, ja też spoko.
Bomba, no, bardzo fajnie wygląda. Ty też niebieski. Ja trochę tak, no, lepiej jakby. Znaczy, też fajnie, ale no.
Nieważne. Nieważne. No spoko wyglądasz jako ten strażnik. Dobra. To co? Idziemy zwiadować tereny, bo coś czuję, że będzie źle.
Nie! Pokonamy świnie. Ale to twoje też.
Do... Ty tylko ciągle z tym. Dobra, to i to i to. Idziemy. Ech, no zostało tylko to, że truje ptaki. No niby może działa, ale może nie. I ty. Ej, ej, co? Kim jesteś? No, jak to nie widać? Szturmowiec świnia. Byłem na ostrych wojnach, no i no, znam się na, na różnych sprzętach. Hmm, to? Hmm, co? No to dla świń truje ptaki. Hmm, nie. Co? Nie, z pewnością na sto procent jestem pewny, że nie. Wypróbuj. Nie, nie, nie. I co to jest? To jest duch mój, moja świnia lodowa. Hmm, no, ale jak? Wow. Ale jak duchy z tego, co to? No miało truć ptaki przecież, no. Ach. Nie truje, przyzywa duchy, więc... Ja sobie idę. Cześć, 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 cześć. Jakbym wykupił cię, żeby Angry Birdsów się pozbyć. Hmm. No okej, no. E, Okej, wspaniale wręcz. Ha.